Witam w prezentacji i montażu osiemdziesiątego siódmego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy stelaż karoserii kabiny, dwa klosze kierunkowskazów i dwie podstawy kierunkowskazów. W tym numerze otrzymaliśmy stelaż karoserii kabiny. Przymocowaliśmy do niego dwa kierunkowskazy z podstawami. Po montażu części z osiemdziesięciu siedmiu numerów mamy zmontowane ramę z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, silnikiem, chłodnicą, wałem napędowym, układem wydechowym z tłumikiem, hamulcowym, kierowniczym, podłogę i podłogę kabiny z nadkolami, nagrzewnicą, chlapaczami, stopniami, fotel kierowcy i pasażera, dźwignię zmiany biegów, dźwignię hamulca ręcznego, pedały, dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem, logo Żuka, reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, grodź z zegarami, radiem, głośnikiem, bocznymi ściankami, półką, nagrzewnicami, zbiorniczkiem płynu do spryskiwaczy wyrównawczym, nagrzewnicę, silniczek wycieraczek, przekaźniki, osłonę silnika, krótką i długą ławkę, oparcie krótkiej i długiej ławki, lewe przednie drzwi, stelaż karoserii kabiny z kierunkowskazami, pilot i cztery podpory.
Numer osiemdziesiąty siódmy. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Jedno auto, wiele nazw. Historia japońskich aut przypomina rodzinną sagę, w której na przestrzeni lat poszczególne gałęzie drzewa genealogicznego łączą się, rozdzielają, znikają z pnia, wyrastają nowe. Śledzenie skomplikowanych koligacji dodatkowo utrudnia fakt, że ten sam model może występować pod wieloma nazwami. Komu przyszłoby do głowy, że Datsun Urvan to Nissan Caravan? Auto powstawało pod dwoma nazwami od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a jedna z odmian wytwarzana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem nosiła miano Nissan Homy. Model wprowadzony do sprzedaży w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku po latach otrzymał tabliczkę znamionową Urvan. Dostawały ją najczęściej auta przeznaczone na eksport, a skąd się wzięła marka Datsun? Narodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, a w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć sygnowano nią auta przedsiębiorstwa Nissan wysyłane na eksport. Dostawczaki należące do dynastii Caravan Urvan miały kabinę umieszczoną nad silnikiem cabover. Na taką konstrukcję decydowano się przede wszystkim ze względów podatkowych. W Japonii im większe i dłuższe auto, tym wyższy podatek. Na zdjęciu prezentuje się Nissan Caravan E dwadzieścia trzy z krótkim rozstawem osi. To trzecia generacja modelu produkowana w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Auto oferowano w wielu wersjach i z dwoma rozstawami osi. Mamy zdjęcie i informację, że produkcja szóstej generacji Nissana Caravana ruszyła w dwa tysiące dwunastym roku. Auto otrzymało oznaczenie N V trzysta pięćdziesiąt oraz stylistykę, którą można uznać za dyskusyjną. Na zdjęciu przedstawiono samochód trzy D V N sześć E dwadzieścia sześć Nissan Caravan Van Diesel Premium G X. Mamy zdjęcie i informację, że wszystkie japońskie auta dostawcze z lat osiemdziesiątych są do siebie podobne. Na pierwszy rzut oka trudno je odróżnić. Na fotografii zaprezentowano Nissan Homy, odmianę modelu Caravan Urvan czwartej generacji z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące jeden. Mnogość nazw wynikała nie tylko z faktu, że auta oferowano na wielu rynkach, w Japonii pojazdy w zależności od wersji sprzedawano w różnych sieciach, przystosowanych do potrzeb klientów o różnej zasobności portfeli. Mamy zdjęcie i informację, że jedną z ogromnej liczby odmian Urbana Caravana jest Nissan Homy Elgrand. Na zdjęciu prezentuje się przedstawiciel pierwszej generacji samochodu o oznaczeniu E pięćdziesiąt, która zjeżdżała z taśm montażowych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwa. W nadwoziu widać elementy stylistyczne pierwszych minivanów, takich jak Dodge Caravan, przedni pas, Mazda M P V, sylwetka auta i linie bocznych okien i Toyota Previa.
Pochylony ku przodowi słupek B. Mamy zdjęcie i informację, że trwałość, mała awaryjność i spora pojemność, te cechy zadecydowały o tym, że japońskie odpowiedniki Żuka stały się popularne na całym świecie. Starsze modele są wciąż eksploatowane w południowo-wschodniej Azji, Afryce i Ameryce Południowej. Egzemplarz ze zdjęcia wozi pasażerów na Jamajce. Mamy zdjęcie i informację, że odwieczną konkurentką Datsuna Urvana była Toyota Hiace. Na zdjęciu trzecie wcielenie Urvana, produkowane w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Mamy zdjęcie i informację, że mniejszą odmianą Urvana był Nissan Vanette. Na zdjęciu widać drugą generację modelu o oznaczeniu C dwieście dwadzieścia, produkowaną z licznymi zmianami w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Mamy dane techniczne Datsun, Caravan Urvan, album z żukami. Na zdjęciu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wykonanym w siódmej dzielnicy Budapesztu na drugim planie widać nowoczesnego Mercedesa oraz archaicznego Żuka, który był produkowany niemal w niezmienionej formie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Mamy zdjęcie bulwaru Istvána Szenta w piątej dzielnicy Budapesztu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Przechodzenie przez ulicę w takich miejscach niekoniecznie było zgodne z przepisami, ale na pewno znacznie skracało drogę. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Pokazany stelaż karoserii z zamontowanymi kierunkowskazami i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli prawe przednie drzwi, klamka, zaślepka zamka, osłona, zawias dolny i górny. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.